Dzień dobry kochani, Mika z tej strony. Zapraszam serdecznie na horoskop na maj 2025 roku dla Skorpiona. Wszyscy z poznaku Skorpiona. Oczyśćmy więc przestrzeń. Życzmy sobie wszystkiego dobrego, życzmy sobie szczęścia, powodzenia, miłości, czego tylko dusza zapragnie. Czego pragniesz, życz innemu. No dobrze, kochani, zobaczmy, jak pokazuje nam się Skorpion. O proszę, karteczka się odwróciła. Skorpion będzie się poświęcał. Karty chcą mówić, że Skorpion będzie się poświęcał. W imię dobra, w imię doświadczeń. Może w imię miłości. Zobaczmy. Skorpion maj 2000. O proszę. Widzicie, jakie niespodzianki? No niespodzianki. Niespodzianki, normalnie niespodzianki się tu dzieją. Jak to wyszło? Dlaczego tak wyszło? No dobrze, zobaczmy, jak Skorpion nam się pokazuje. W maju. Proszę, proszę. Skorpiony, czy wy wiecie, kim tak naprawdę jesteście? Może czas przystanąć, może się dowiedzieć, kim jesteście. Kim jest Skorpion? Spójrzmy tutaj do lustereczka, spójrzcie sobie, kochani, i zapytajcie, kim jestem? Czego ja chcę? Dokąd ja dążę? Po co ja idę? Dlaczego ja idę? Czyli karta, która się odkryła, ma tutaj ogromne, przeogromne znaczenie. Może to być poświęcenie, aczkolwiek nie musi. Może ktoś nowy, oferujący miłość zbliża się, ale to jest ktoś, to jest wszystko jeszcze takie rozmyte, tak? Może wy po prostu czujecie się, Skorpiony, tacy rozmyci w maju, że faktycznie nie wiecie, czego chcecie. Patrzycie w lustro i zastanawiacie się, czy to aby na pewno to, czy ja mam to przyjąć, czy ja mam to wziąć. No dobrze, zobaczymy, co w głowach, co myślicie. Myślicie o kolejnej szansie. Może to być szansa finansowa, może to być szansa zawodowa. Może myślicie, czy dać komuś kolejną szansę. Zaraz dopytamy, będziemy wiedzieć, tak? Co w działaniu, co będziecie robić, jak będziecie działać. I tutaj sprawiedliwość, moi drodzy, czyli dzieje się grubo. <laughs> Albo chcecie z czymś iść do sądu, albo będziecie oceniać sytuację, może kogoś, może siebie faktycznie. Tak jak tutaj na początku już intuicyjnie zadałam pytanie, kim ja jestem? Tu trzeba sprawiedliwej oceny, tu trzeba dokonać oceny, tak? Oceny sytuacji może, zaraz dopytamy.
Być może to Wy będziecie czyniły sprawiedliwość. Też jest taka opcja. Co zostawić, co puścić, co ma odejść, kochani. Niejasność, niewyjaśnione sytuacje. Nabrać oglądu sytuacji i Wy nabierzecie. Zostawiacie przestrzeń, która zakrywa Wam oczy. Zostawiacie coś, kogoś, który mydli, zakrywa Wam oczy. Być może odchodzicie od takich sytuacji, gdzie nie wiecie, co zrobić, gdzie nie mogłyście wykonać żadnego ruchu. <clears throat> Tu właśnie idziecie do działania. Zaczynacie działać sprawiedliwie, oczywiście na Waszą korzyść. Mam nadzieję, mam nadzieję, kochani. Co przychodzi, na co się otworzyć? Na miłość, więc tutaj sprawy miłosne. Wy świeżo zakochane możecie być, albo dajecie drugą szansę i miłość się budzi. No dobrze, zobaczmy, jak to będzie się układać dalej. Musimy się przesunąć, bo się nie zmieścimy. Okej. I teraz tak, moi drodzy, co z zewnątrz przychodzi, jak otoczenie do Was nastawione, co z zewnątrz? <clears throat> Ktoś z otoczenia zaczyna odchodzić do przeszłości. Kogoś być może odstawiacie na bok. Rodzina może też utrzymywać z Wami mniejszy kontakt, bo Wy chcecie same, bo Wy chcecie coś tak, jak Wy sobie postanowicie. Wy już nie chcecie tak, może jak cała rodzina podpowiada, Wy już nie chcecie tak, jak było w przeszłości, Wy chcecie inaczej, Wy chcecie czegoś nowego. Okej, okej. Co w pracy, w finansach, w szkołach? Proszę, tu pięknie. Biznes się rusza, w pracy może jakieś wyjazdy służbowe. Idziecie pięknie i ładnie do przodu. Bardzo ładnie to wygląda na razie. No dobrze, zobaczymy, co tutaj w połowie miesiąca dla Was, drogie skorpiony. W połowie miesiąca żal i tęsknota za czymś, co się wydarzyło, za czymś, co było. Zaraz to ubierzemy w całość, moi drodzy. Tak jakbyście albo żałowały, że tej szansy nie dałyście sobie wcześniej, ale nic straconego, przecież jeszcze możecie tutaj budować, układać coś, układać sobie przyszłość, układać życie. Albo żałujecie, że tą szansę dałyście. Zaraz sprawdzimy. Co dla par? No proszę, krzywda. Była krzywda. W parach, w związkach działo się różnie. Nie tylko partner mógł krzywdzić, ale pytamy, co z partnerem, tak? Mogło tu być faktycznie, może nie o tyle drastycznie, co ciężko. Może raniły jakieś słowa, może raniły jakieś postępowania, mogło ranić, tak? Partnera was. Mogła być taka sprawa. Co dla singli?
Single poprzez swój niewyparzony język, poprzez takie szybkie, chaotyczne działanie, chyba że singiel chciałby bardzo szybko i na teraz kogoś poznać. Złe działanie, moi drodzy. Bardzo złe działanie, ponieważ w taki sposób to znajdziecie sobie jedynie rywala do walki, a nie partnera do relacji, drogie skorpiony. Także nie wyskakujcie przed orkiestrę, nie randkuj, nie proponujcie pierwsze randki, nie proponujcie pierwsze nocy, nie proponujcie pierwsze dłuższych wypadów. Macie nie wyskakiwać przed orkiestrę, jak to się mówi, tak? Czyli działać wolniej, stabilniej, świeżo, majowo, jak tu jest pokazane. To ma być coś świeżego, to nie ma być nic na przymus, to nie ma być nic wymuszonego. Jeśli kogoś macie na oku, to porozmawiajcie, poczekajcie, tak? Aż sytuacja się wyklaruje, aż będziecie pewne, że ta druga osoba też na Was patrzy jakimś łaskawym okiem, też coś zaczyna czuć. Tu nie ma kogo zmuszać do partnerstwa, ale też single, które na przykład zapoznały teraz kogoś, a jeszcze nie są w stałej relacji, to drogie skorpiony, uważajcie, co by wasz cięty język nie odstraszył tej drugiej połówki. Co na koniec miesiąca? No i wisielec. No i jednak wycofujecie się z czegoś. Wycofujecie się i mówicie, a to ja jeszcze sobie wszystko przemyślę, a to ja sobie wszystko przeanalizuję. Możecie mieć jakieś sprawy sądowe o pieniądze w tym miesiącu, jak najbardziej, drogie skorpiony. Mogą być jakieś wyjazdy, tak? Możecie zmieniać kierunek pracy, a praca, w której się znajdujecie, możecie tutaj iść po sukces. Zaraz dopytamy, jaki będzie wynik tego miesiąca. No mętlik w głowie, masło maślane. Po prostu wydaje mi się, że jeszcze nie załatwicie w maju wszystkich spraw, które byście chciały załatwić. Zobaczymy, jak to nam tutaj się, jak będziemy tłumaczyć. Dobrze, wytłumaczymy, dlaczego wy tacy rozmydleni. A, proszę. Za wszelką cenę uzgodniłyście sobie same ze sobą, że coś uratujecie, ale nie wychodzi. Wy chcecie coś zakończyć, ale coś wam przeszkadza zakończyć dany projekt, daną sprawę, może dany związek. Wy chcecie już zakończyć, wy chcecie iść w świeże, w nowe, nie chcecie tego, co było, a ktoś was prosi o kolejną szansę.
Tak, ktoś Was prosi o kolejną szansę, żebyście na nowo budowały to, co było, żebyście być może na nowo budowały relacje, stabilizację, dom, żebyście od nowa byli w parze, w związku. Jednak Wy, dokonuje się tutaj sprawiedliwość, jednak Wy nie chcecie. Nie, bo jest Wam bardzo ciężko. Jest Wam bardzo ciężko utrzymać przy sobie tą osobę taką, jaka jest. A ta osoba nie chce się dla Was zmienić. Jeśli chodzi tutaj o sprawy sądowe na przykład, to Wy za wszelką cenę chcecie sprawę doprowadzić do końca, żeby z czegoś wyjść, żeby być szczęśliwym, żeby już nie układać się z kimś na boku, tylko żeby być może ktoś rozsądził. Dążycie do tej sprawiedliwości, żeby być może ktoś rozsądził, bo Wy nie wiecie, jak macie to ugryźć, więc być może zwracacie się do urzędu z danym problemem, żeby to ktoś osądził, ktoś rozsądził, bo wy już nie macie siły na to, powiem szczerze. Może nie tyle siły, bo tutaj zmęczenia takowego nie widzę w załatwianiu różnych spraw, ale nie znajdujecie metody na rozwiązanie. Jeśli chodzi o jakieś związki stałe, ale nie małżeńskie, Wy już chcecie, może i nawet małżeńskie, bo tutaj jest sąd, niestałego związku sąd nie kończy, ale Wy już chcecie inaczej, żeby było po waszemu, po swojemu. Jeśli nie, to tutaj wątpię, żebyście tą szansę dały, moje drogie. No i proszę, dwójka mieczy, siódemka kielichów. No właśnie, macie mętlik w głowie, macie masło maślane i albo zrzucacie zakończenie na drugą osobę, na partnera, ty idź się z tym morduj, ja ci wszystko tutaj podpiszę, ja ci tutaj pozałatwiam, albo wybieraj, czy chcesz być ze mną, czy nie, bo jak nie, to się zmieniaj, bo ja dla ciebie zmieniać się nie będę, bo ja już zaszłam tak daleko, że ja nawet nie wiem sama kim jestem. Ja chcę być sobą i ja nie chcę być już nikim innym. Już chcę, żeby było łatwiej, a nie trudniej. W pracy, w finansach wszystko bardzo ładnie idzie ku dobremu. Tutaj już nie musimy dobierać karty. Projekty idą do przodu, kochani. Jakieś może wyjazdy służbowe też może być. Może być zmiana kierunku, który wyjdzie na bardzo dobre, na lepsze. Wszystko przyspiesza. Idziecie do przodu, biznes rusza. Ważne tylko, żeby wszystko ujarzmić, żeby dopilnować, żeby zachować Kontrolę to po jedno, bo tutaj tak, kontrolę też, ale żeby być skupionym przy tym rydwanie trzeba być skupionym na kierunku, w którym się jedzie, w którym się idzie. Czyli skupcie się teraz na pracy, na biznesie. To jest jakoby dla Was teraz bardzo ważne, ponieważ Wasz biznes przyspiesza i trzeba tutaj się skupić, żeby nie zejść z drogi. Nie skręcić gdzieś na bok, co by przyniosło to jakieś później schody, tak? Czy chwilę przestoju. No i dobrze, zobaczymy, co ta połowa miesiąca tutaj chce powiedzieć, bo Wy już chcecie nowego, Wy już chcecie prawdziwej miłości, czystego uczucia, nie takiego zaklejania dziurek. A jeszcze to otoczenie. Dlaczego tutaj jest tak? <clears throat> Aha, otoczenie. Ktoś z otoczenia przechodzi do przeszłości, moi drodzy. To może być jakiś przyjaciel, to może być ktoś z rodziny. Wymieniacie kogoś po prostu na nowych przyjaciół, na nowych znajomych, na nowych kolegów. Zaczynacie się spotykać, wychodzicie też do otoczenia właśnie. Jedni przechodzą do przyszłości, inni pojawiają się, wychodzicie do otoczenia. Tu są nowi znajomi, nowi ludzie, spotkania. Może jakieś randki też mogą być na boku, jakieś randeczki, tak? Uciekacie w otoczenie, żeby zapomnieć tak naprawdę, co się dzieje w waszym życiu prywatnym. No i dobrze, zobaczymy, skąd tyle żalu w połowie miesiąca. Tu sprawiedliwość i tu sprawiedliwość. Kochani, jeśli zdecydujecie się coś zakończyć, bo nie idzie po waszemu, bo nie czujecie się w tym sobą, <clears throat> jeśli już nie dajecie rady, żeby coś ciągnąć, to nie róbcie sobie przynajmniej wyrzutów sumienia, że wy to zakończacie. Pamiętajcie, jeśli ktoś zakończa cokolwiek z wami, czy wypowiada wam umowę o pracę, czy jeśli ktokolwiek kończy relację, kończy związek, to pamiętajcie, wszystko się dzieje dla waszego dobra. Tak miało być. Nie ma tutaj nad czym płakać, łez wylewać, tylko zobaczcie, bo tak, trzy kielichy wam się przewróciły, czyli już tu się wylało, no coś, co miałyście w pełni, w komplecie, bo tu jest 5. One się wylały, ale i skupiacie się na tym, czego już nie macie, a tak naprawdę nie widzicie, jaki macie jeszcze potencjał, ile jeszcze możecie zrobić, ilu ludzi poznać, ile pasji w sobie macie, bo macie pasję przy asie kielichów. To jest pasja przeogromna, as monet w głowie, pomysły tutaj, pomysły do realizacji. Przychodzi szansa na rozwój biznesu. Nie zgubcie, nie straćcie tego. Dajcie się w ten biznes. Zachowujcie tam kontrolę, żeby wszystko grało, żeby wszystko szło swoim właściwym torem. Los podaje Wam szansę. Będzie rozwój w pracy, przyjdzie nowa miłość. Dostajecie szansę.
I warto by było z niej korzystać i nie płakać nad tym, co tutaj dostało rękę sprawiedliwości. Bo jeśli tu mamy sprawiedliwość, tu mamy sprawiedliwość, to tak musiało być. Wasze działanie będzie sprawiedliwe, bo cierpiałyście. Single też tu mają dziesiątkę mieczy. Tu też jest dziesiątka mieczy na sprawiedliwości. W waszym działaniu i u singla też dziesiątka mieczy. Być może mówię do singli, którzy mają biznes, które mają biznes, tak? Zajmijcie się biznesem. <clears throat> Róbcie swoje. Wszystko przyjdzie w określonym dla was czasie. A as kielichów i as monet mówią, że to nadejdzie niedługo. Nie wycofujcie się z otoczenia. Wychodźcie do otoczenia. Dobrze. Sprawdzimy więc, dlaczego u singli jest tak, a nie inaczej. Kochani. No tak. Więc tak, singiel Skorpion wydaje się może zamknięty w sobie i przepraszam, że tak powiem, ale tak to widzę i tak to słyszę i tak to czuję. Singiel Skorpion jest odbierany jako ktoś, kto nie ma aspiracji, ambicji, jest nudny, jest nieciekawy, jest poraniony życiem. Więc jeśli będziecie emanować taką energią, drogie single kochane, to nie przyjdzie nic do stałej relacji. Pamiętajcie, ja często w czytaniach prywatnych powtarzam, swoim rozmówczyniom daję przykład dziewczynom. Ja mówię, zobacz jak to jest. Kobieta, która ma męża i jest doceniana w związku, wychodzi na ulicę i wszyscy za nią się oglądają, prawda? Prawda. No tak. A kobieta, która nie ma nikogo, przeżywa stare smutki, nie ma adoratorów. Co by mogła mieć, bo jest wolna, prawda? No prawda. Bo zależy, jaką energią emanujesz. Jak to się mówi, bogatemu to się byk ocieli, a biednemu krowa nie chce. Dlatego do pięknej, słonecznej, bogatej energii ciągną inni ludzie i ciągną ludzie na tym samym poziomie przeważnie. Tak? Zbieramy taki poziom, jakim emanujemy. Dlatego single, porzucamy tutaj bycie ofiarą, bycie niepotrzebnym i wychodzimy w tym paziu buław, który chce, który pokazuje, żeby działać, żeby się spotykać, żeby praktykować. To jest ktoś, kto zaczyna działanie, on nie czeka. Może nie umie, może jeszcze nie jest nauczony, jak tak naprawdę się randkuje, bo zawsze wchodził w stałe związki, bo zawsze był w stałych relacjach, ale on działa. On nie wie, co to znaczy randkować, bo może zawsze od razu wpadał na głęboką wodę, ale on działa, on już nie czeka. I działajcie tak, kochani. <clears throat> Dziewczyny moje drogie, kochane, idzie lato, piękne lato, sukienka na siebie, rozpuśćcie włosy, róż na usta i do przodu. <laughs> Pięknie to. Dobrze, zobaczymy, co z Przepraszam. Czy ja się nie pomyliłam? Pomyliłam się. Przepraszam, nawrotka. To, co wszystko powiedziałam, jest do par. Jeśli w parach już czujesz się nudna, zmęczona i szczochrana dla drugiego, właśnie, przepraszam Was bardzo serdecznie, ale mówię, no potknięcia się zdarzają. Słuchajcie, ja dopiero zaczynam na YouTube nagrywać. Ja do tej pory 18 lat pracowałam prywatnie, tak sobie z kartami sama nie nagrywałam, więc okej, dobra, nawrotka. Pary. Czujesz się już nudna dla partnera. Ktoś tu jeden drugiego rani i dlatego to musi się zakończyć. No musi, no nie da rady. A tu była mowa o singlach, tak? Czyli zostaw to, drogi skorpionie, tutaj jeśli jest taki partner, który rani, tak? To zostaw to, wyjdź do otoczenia, zacznij się spotykać, zakończ to sprawiedliwością. Jeśli chodzi tutaj o singli, to single zwolnijcie troszeczkę tempa, tutaj dobierzemy, dociągniemy karteczkę. No proszę, no. Oj kochani, narobicie sobie szkody tylko, nie? Jeśli będziecie tak szybko na podryw szły. Narobicie sobie szkody, bo no zobaczcie, no tu jest przyspieszenie, tu jest przyspieszenie, tu miecz, tu miecz. Ten ostry wasz język, ta wasza prawda może kogoś zaboleć. No ja wiem, że prawda zaboli, ale wyzwoli, ale nie tak zdobywa się zaufanie drugiego człowieka. Trzeba być prawdziwym, ale nie porywczym, nie? No. Bo to takie chyba, że single nie chcą i kto podejdzie, go ciach. Kto podejdzie, ciach, odcinają, odcinają, odcinają. Też może być taka sytuacja, nie? I ten ostry język i to takie dla drugiej osoby nawet bywa raniącym zachowaniem. Odcinacie wszystkich od siebie i dlatego to tutaj otoczenie, wyjdź do otoczenia, randkuj. Piękny maj, randkuj. Jeśli nie umiesz, naucz się randkować. Wystarczy poczytać dobre rady. Jak dobrze randkować, bo co niektórzy nie umieją. Zawsze wchodzili w związek na głęboką wodę, tak? Od razu było łóżko, dom, wspólny biznes, wspólne prowadzenie domu i tak naprawdę nie umieją randkować, więc tutaj trzeba się uczyć od nowa. No dobrze, zobaczymy, dlaczego wy na końcu miesiąca, drogie skorpiony, tacy wycofani. Aha. No tak, bo jednak udało się. Jednak tu jest odejście od problemu, od kłopotu. Aha. Zostawicie to, co problematyczne, odsuniecie się na chwilę, żeby spojrzeć na to zupełnie z innej perspektywy. Żeby to sobie wszystko w głowie poukładać i jak będziecie gotowi, wtedy ruszycie, wtedy zaczniecie działać. Dobrze, wynik z siódemką kielichów. Dlaczego to taki mętlik w głowie? <clears throat> Bo jesteście zmęczone i musicie odpocząć.
Bo jeszcze coś tam zostało, bo jeszcze coś trzeba pozałatwiać, albo jakieś sprawy podopinać. Może jeszcze razem pracujecie i nie wiecie, jak się stąd, stamtąd człowieka pozbyć. Może być taka sytuacja jak najbardziej. Ale jesteście już bardzo, bardzo zmęczone. Obyście tylko, drogie single, nie weszły z powrotem na te same tory, na których zaczynałyście początek miesiąca, tak? Bo jeśli z tą siódemką kielichów wrócić do punktu wyjścia, do dwójki mieczy, to nadal nie będziecie pewne, czy wy dobrze czynicie. Ok. Rada. Rada na maj. Królowa Mieczy. Pięknie, kochani. Królowa Mieczy mówi prawdę, jest decyzyjna, kocha wręcz, kocha niezależność. Prawdziwe słowo i honor. Kieruje się własnymi zasadami. I tu dla Was taka rada, no kieruj się tymi zasadami, kieruj się tymi zasadami, drogi Skorpionie. Masz swoje zasady, jesteś już z bagażem doświadczeń. Może tu faktycznie ona ma miecz skierowany w górę, więc ona może tutaj zrobić krótkie i szybkie cięcie, żeby to, co jest, to już to, co już nie pasuje. Przede wszystkim Królowa Mieczy wie, kim jest, kogo reprezentuje. I tak trzeba tu działać, żeby wiedzieć, kim się jest, żeby wiedzieć, na co się stawia. Wyciągnijcie lekcje, podziękujcie za wszystko i do przodu. Wyjdźcie z depresji. Tu już się zaczyna mała depresja, moi drodzy. Ale tak naprawdę jeszcze bardzo dużo możecie. Bardzo dużo. Wszystkiego dobrego, drogie skorpiony. Jeszcze, aha, właśnie. Zobaczcie. Jeszcze zadajcie sobie kilka pytań. 3 pytania. Właściwie albo jedno pytanie, będą 3 odpowiedzi. Co ja na Was tak, skorpiony, taka rozmyta? No właśnie, jesteście takie rozmyte. Nie wiecie, co robić, nie wiecie, co mówić. No siedzę normalnie i czuję się nieswojo. Okej. Zadajcie sobie pytanie, będą 3 odpowiedzi na pytanie. 3 odpowiedzi na pytanie dla Skorpiona. Możecie 3 pytania i 3 karty wybrać. Możecie i tak. Dobrze. Zaczynamy. Numer 1. Kto wybrał numer 1? Odpowiedź na pytanie brzmi polepszenie. Więc nadejdzie polepszenie sytuacji, polepszenie spraw. Może nadejść, tak? Może przyjdą znaki, dzięki którym pójdziesz inną drogą, tą właściwą drogą i tam czeka Ciebie lepszy czas.
Drugie, okazja. Może okazja do kogoś, do poznania kogoś, może okazja do randkowania, może okazja na nowego partnera, może okazja w pracy, przyjdzie okazja, żeby rozwinąć biznes. Może tak być. Wypatruj okazji. I idzie deszcz pieniędzy, drogi skorpionie. Tak jak powiedziałam, wypatruj okazji, wykorzystaj szansę. To jest dla Ciebie okazja, żeby rozwinąć biznes. Odpowiedź trzecia. Zaczekaj. Nie spiesz się. O tym mówił tutaj wisielec, nie? <laughs> Faktycznie. Mnie się nie podobało, a jednak tak ma być. No dobrze, jeśli czegoś nie jesteś pewien, nie wiesz na pewno, to zaczekaj. I jeszcze afirmacja dla Skorpiona na miesiąc maj. Afirmacja dla Skorpiona na miesiąc maj. Chyba będę musiała zrobić sobie kawusię. Zaczęłam po 6:00. Moc. Moje drogie skorpiony. Pamiętaj, że nosisz w sobie boski pierwiastek. Nie pozwól zatem, by ktokolwiek cię poniżał. Widzicie, tu jest dużo tych słów, tych mieczy. Gdy jesteś spokojny i rozluźniony, masz wielką moc. Nikt nie może cię zdenerwować lub decydować za ciebie. Odnajdź spokojne, ciche miejsce w swojej duszy. Ulecz swą złość i oczyść emocje. Polegaj na własnym osądzie i samodzielnie podejmuj decyzje. Wzięcie odpowiedzialności za swoje życie pomaga ci rozwijać się duchowo. Stań więc na własnych nogach i bądź silny. Prawdziwa moc bierze się z wewnętrznej siły, poczucia własnej wartości, godności, pewności siebie. Odszukaj dziś swoją moc. Afirmacja dla Was brzmi: jestem pełen spokoju, mocy i pewności siebie. Czyli faktycznie ten wisielec, kochani, znajduje zastosowanie. Znajdź ciche miejsce, w którym czujesz się dobrze, przytulnie, ale może nie być to miejsce fizyczne. Może to być miejsce w Twoim sercu. Udaj się w sercu do cichego miejsca, wycisz emocje i tak jak powiedziałam na początku, moi drodzy, dobrze to czułam i dobrze to słyszałam. Słyszałam, jak skorpion pyta się, kim ja jestem, do czego dążę. Tak, inaczej nie dowiesz się, kim jesteś. Znajdź spokojne miejsce w swoim sercu i zastanów się, kim jesteś, czego chcesz, jak byś chciał, drogi skorpionie. Tak to wygląda. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, kochani. Życzę pięknego, cudownego, udanego maja. Do następnego. Pa, pa. Obserwujcie kanał, będzie tego więcej.